Ty tylko te przepisy, przepisy, przepisy. Zrób coś dla mnie. Przecież wam pomogłem. Proszę cię, błagam cię, jestem zmęczony, głodny, niewyspany, mam tego dość!
Wiem, wiem, jestem ci za to bardzo wdzięczny. Pamiętaj, że jestem twoim najlepszym przyjacielem.
Na razie tylko mówisz, ale nie pomagasz. No, wypuść mnie. Proszę cię bardzo.
Zachodzi podejrzenie, że to ty wysłałeś na nas demony. Zachowujesz się dziwnie.
Zwariowałeś, czy ja wyglądam na demona?
Nic nie wiadomo. Demony są przebiegłe. Twoje zachowanie jest nie na miejscu. Dziwnie się zachowujesz. Podejrzanie.
No, jak dziwnie. No, a jak ty byś się zachowywał, gdybyś był w moim położeniu? Jestem ciekaw. Jakby ci to poszło? Wczuj się w moje położenie, a wtedy mnie zrozumiesz. A gdybym był demonem, no to przecież nie powiedziałbym wam, jak z nimi postępować. No, pomyśl logicznie.
Zachowujesz się niespokojnie. Krzyczysz, wyzywasz, szarpiesz się, machasz rękoma. To są zachowania demoniczne! Jesteś opętany!
Gdybyś był w moim położeniu, też byś tak się zachowywał demonicznie. No, wczuj się w te położenie. Chyba to potrafisz!
Nie byłem i nie będę w twoim położeniu. A zresztą po co mam to sobie wyobrażać? Przecież to obniża wibracje!
Słyszycie? Obniża mu wibracje. Co by na to? Nie wiem, co mu powiedzieć. Piszcie!